Cześć, witam Was, Sebek z tej strony. Dzisiaj otworzę sobie przesyłkę od Marcin Messi i Patryk Real Madryt. Bardzo fajni ludzie. <laughs> Ojciec razem z synem prowadzą kanał. Naprawdę bardzo fajny. Link znajdziecie pod tym filmikiem. Naprawdę wbijajcie do nich, bo mają naprawdę świetne karty. A zaraz zobaczymy. Oj, ja się jak zwykle nie przygotowałem się. Ale może sobie poradzę. Chyba że coś tutaj mogę uszkodzić. O, na szczęście nic się nie stało. Oj. O, bardzo fajnie zapakowane. <coughs> Także wbijajcie do nich do kanału, oglądajcie ich filmiki, bo mają naprawdę bardzo, bardzo fajne te karty. A zaraz zobaczymy. Oj, elegancko zapakowane, zobaczcie. Teraz muszę się... Oj, gdzieś mi tam poleciało. Dobra, później się posprząta. Oj, coś <laughs> za nie mówiłem, nie wiem czemu. Coś tak się trochę zamyśliłem. Nie, bo tak patrzyłem sobie na te karty. Sorry, zawiesiłem się trochę. Dobra. Ding, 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 ding. I patrzcie. I co my tu mamy? Jest tu Karim Benzema. No, Cristiano Ronaldo. Ale fajne to jest. Cristiano Ronaldo. Następnie tu jest Wayne Rooney. O. Ruud van Nistelrooy. Wayne Rooney. Robinho w Realu Madryt. Adebayor, czy jakoś tak z Arsenalu. O, Carlos Tevez. Tevez. O, to jest dobre. Real Madryt. Robinho. Fajna karta. Manchester United. Fletcher. Pamiętacie gościa? Fletcher. Manchester United. Vidic.
Oj, muszę gdzieś to dać tutaj z boku. O, może te mniejsze najpierw wezmę. O, Cristiano Ronaldo. Frank Lampard. O, tego gościa to nie kojarzę. O, tu jest Iker Casillas. O, Tomasz Kuszczak. Tevez w Manchester United. O, Sergio Ramos. Macie świetne, świetne kolekcje Realu Madryt. No, niesamowite. Ruud van Nistelrooy. Bardzo mi się podoba. Dobra. O. Silvinho z Barcelony. O, tego gościa to nie kojarzę. Valdes. <laughs> Fajną minę zrobił. Riise. Takie trochę inne karty. Sissoko. Kuyt z Liverpoolu. Fajny piłkarz. Peter Crouch. O, Arbeloa. A tu jeszcze on był w Liverpoolze. O, super. O, wow. O, to mi się podoba. Ale fajna karta. Sergio Ramos. Tu fajnie napis się świeci. O. O, po chińsku. Sergio Ramos. To mi się podoba. Fajne to jest. O. Jose Callejon. Też fajna, fajna. O, Seedorf. O, to jest zarąbiste. O, tak właśnie powinny wyglądać karty z tyłu też. A nie jakimś takim dziwnym logiem. O, wow. Roberto Carlos. Ale tu się fajnie świeci ten dół. Ale super. O, Diego Lopez. No. <laughs> Alonso. To jest Bravo. Robben. Tego nie kojarzę. O, Saha. O, to oczywiście Iker Casillas. O, Xavi. Diarra. Sergio Ramos, Deco. Xavi. O, tam Xavi, Xavi. O, Kuszczak. O, Sergio Ramos. Ale fajne są te karty, te mi się podobają. Alonso. Gonzo. O, Roberto Carlos, to też jest fajne. Zarąbiste są te karty.
Wiktor, no tego gościa to akurat nie kojarzę. <coughs> A, jaki młody Higuain. A to co to? Logo Realu Madryt, a tutaj nie rozumiem. <laughs> I tu jest Dawid Villa i Lucas Barrios, jakoś tak. No, bardzo fajne karteczki, naprawdę super, bardzo mi się podobają. Naprawdę. Także polecam wasz kanał, naprawdę bardzo fajni ludzie. Wbijajcie do nich i tam naprawdę możecie zobaczyć ciekawe karty. Ja oglądam, bo naprawdę macie świetną kolekcję. Bardzo fajne, jeszcze takie zadbane są te karty. 2007, 2008, Panini. Super, naprawdę dziękuję bardzo. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i dzięki za przesyłkę. Cześć.